Państwu. Kłania się dzisiaj, 22 stycznia, dziaders, bo jestem dziadersem, czyli jestem dziadkiem. A to można odmienić przez dziaders właśnie. No i wszyscy dziadersi mają dzisiaj wyjątkowe święto. Wczoraj był Dzień Babci, dzisiaj Dzień Dziadka, ale dzisiaj jest Dzień Dziadka, no i dziadersów też. I proszę Państwa, jest również Dzień Ostrego Sosu. No to ja się zaliczam do tych dziadersów, do tych dziadków, którzy taki ostry sos lubią. Ale generalnie lubię życie z przyprawami i to dobrymi i czasem ostrymi. Jak widać na załączonym obrazku, takie przyprawy mi towarzyszą, proszę Państwa, przez większość mojego życia. Ostrą politykę też lubię, dobrze przyprawioną, o którą coraz, coraz trudniej, dlatego że w politykę grają ludzie, którzy na tej szachownicy nie powinni być, tak? Albo zostali już dawno strąceni i nie powinni wchodzić. Tak to jest w życiu, ale dzisiaj jako pierwszą informację podam Państwu informację z Waszyngtonu, która dotyczy rzeczywiście nas wszystkich, Polski również, dlatego że są reperkusje po wyroku Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych i niektórzy sędziowie wyciągają jakby z uzasadnienia tego wyroku pewne jakby wypowiedzi, pewne wskazówki, które dał Sąd Najwyższy i w tej chwili jakby wdrażają je w życie polityczne i społeczne Stanów Zjednoczonych. Sędzia w Teksasie orzekł wczoraj, że prezydent Joe Biden nie może wymagać od pracowników federalnych szczepień przeciwko koronawirusowi i zablokował rządowi Stanów Zjednoczonych dyscyplinowanie pracowników pod tym względem. Oczywiście tam, jak wszyscy pamiętamy, orzeczenie Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych dotyczyło tych osobników, tych pracowników, którzy pracują dla Medicaid i Medicare, tak, oni się tam powinni zaszczepić, natomiast wszystkie inne zostały odrzucone i dlatego sędzia w Teksasie wyciągnął taki wniosek, że jakby to orzeczenie tego Sądu Najwyższego jakby kwalifikuje się do tych grup amerykańskich jakby robotników, pracowników również federalnych.
Biden wydał nakaz w ogóle zaszczepienia około 3,5 miliona pracowników rządowych do 22 listopada. To wszyscy pamiętamy o tym, z wyjątkiem jakichś religijnych przeszkód lub medycznych. W przeciwnym razie mieli się ci ludzie spotkać z karami. No i w tej chwili następują kolejne reperkusje. Właśnie ten amerykański sędzia okręgowy Jeffrey Brown powiedział, że pytanie brzmi, czy Biden, czyli w ogóle prezydent Stanów Zjednoczonych, może wymagać od milionów pracowników federalnych poddania się procedurze medycznej jako warunku ich zatrudnienia. To w obecnym, powiedział, stanie prawnym, jak niedawno wyraził Sąd Najwyższy, jest trochę za daleko, czyli hola, hola, panie prezydencie Stanów Zjednoczonych, trzymajmy się tej wykładni systemowej i legalnej przepisów prawnych Sądu Najwyższego w tej chwili, tak? Bo to już nie chodzi o konstytucję, tylko tu jest jasno powiedziane, co wolno, a czego nie. Brown, ten sędzia, on ma siedzibę w Gladstone, ale mianowany został, jak pamiętamy niektórzy, przez ówczesnego prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Powiedział, że rząd może chronić zdrowie publiczne. Warto o takim czymś mówić i głośno, że rząd może chronić zdrowie publiczne za pomocą mniej inwazyjnych środków, takich jak te maskowania, tak, i dystanse społeczne, tak? To wolno, ale nikomu nie wolno robić takich rzeczy i na przykład nakładać kaski na głowy. Tak, proszę Państwa, w Stanach Zjednoczonych, jak wszyscy wiemy, motocyklami, jakimiś tam innymi motorami, tak, i Harley'ami, na tych potężnych motorach jeździmy bez kasków, jeśli ktoś chce, to po prostu nie ubiera kasku, a jeśli ktoś chce, no to sobie ubierze kask. Z tym się różnimy, tak, bo tutaj wszystkim na głowy, głowę są pieczętowane kaskami, to jest każdego życie. Ale proszę sobie wyobrazić, Stany Zjednoczone jadą Harley'a autostradą i jadą dziewczyny w takich krótkich spodniach z rozpuszczonymi włosami, jak to wygląda. Ja widziałem takie grupy właśnie dziewczyn. Raz widziałem grupę 24 Harley'owców, właśnie kobiety, 24 kobiety z długimi włosami wszystkie. Taka grupa była w Teksasie, która jechała przez autostradę, no i tam wjeżdżała do jakiegoś miasteczka z rozpuszczonymi włosami na tych Harley'ach, więc widok jest niesamowity, wszystkie opalone, piękne panie, no należały do takiego klubu. No jest widoczna piękna wolność, tym okiem męskim, jeżeli się na to spogląda, tak?
No i ja nie wiem, jaki jest później problem z rozczesaniem tych włosów, to muszą się panie wypowiedzieć na tapczacie, czy jest problem, jak się przyjedzie 200 mil na motorze z rozpuszczonymi włosami, <laughs> czy można w ogóle je później rozczesać, ale te panie mają jakieś tam sposoby, więc nie będę wnikał, nie? I to jest bardzo blisko tego, co mówi ten sędzia, proszę mi wierzyć. To szczepienie jest bardzo blisko tych kasków. Jakby się tak delikatnie przyjrzeć temu. No i cóż, przechodzimy do spraw Irlandii, która znosi covidowe obostrzenia. Dziś jest dobry dzień. Kto to powiedział? Irlandia znosi od soboty niemal wszystkie restrykcje covidowe, w tym wszystkie wprowadzone w związku z wariantem Omikron. Wobec faktu, że szczyt tej fali minął, a poziom zaszczepienia jest wysoki, rząd uznał, że ich dalsze utrzymywanie nie jest konieczne. Oj, to dobrze. Brawo Irlandio. Brawo zieloni, tak? Bo to jest zielony kolor. Tak jak powiedział, on mówi tak: stałem tu podczas wielu mrocznych dni, ale dziś jest dobry dzień. Powiedział w piątek wieczorem, wczoraj wieczorem, w telewizyjnym przemówieniu premier Michael Martin. Od soboty rano puby, restauracje i inne lokale gastronomiczne mogą wrócić do normalnego trybu funkcjonowania, a klienci nie będą proszeni o okazywanie certyfikatów covidowych. Obecnie są one wymagane, a lokale muszą być zamykane o 20. Tego już nie ma. Proszę Państwa, można jechać do Irlandii, napić się jakiegoś irlandzkiego piwa. Irlandczycy za kołnierz nie wylewają, także no, <laughs> jak ktoś ma zdrowie, to Irlandia zaprasza. Tak sądzę. Nie wiem, co z lotniskami, tam trzeba by było się jeszcze dowiedzieć, ale w każdym razie, proszę Państwa, w życiu ważne jest też, jak ktoś ssie, tak? Ssanie, jako my jesteśmy ssakami, więc siemy pierś matki, a później wysysamy, proszę Państwa, przynajmniej mamy taką ochotę, żeby wyssać dwutlenek węgla z atmosfery, za który płacimy za tą emisję. I Amerykanie doszli do wniosku, to jest bardzo interesujące, mnie to aż po prostu podniosło z krzesła. Amerykanie No, doszli do wniosku, że będą wysysać z atmosfery dwutlenek węgla. To jest biznes, tak? Bo jeżeli się płaci za emisję, to wysysanie tego dwutlenku węgla z atmosfery, no to jest potężny, miliardowy biznes. I doszli do wniosku, że będą to robić. Wyobraźmy sobie miliony urządzeń wielkości autobusu, rozsianych wzdłuż linii brzegowych, na przykład gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych, ustawionych na otwartych przestrzeniach przemysłowych, zasilanych ogromnymi ilościami energii odnawialnej, tak? Które wysysają dwutlenek węgla z powietrza. I teraz okazuje się to bardziej realne za sprawą innowacyjnych technologii. W ubiegłym roku Elon Musk przekazał 100 milionów dolarów na nagrodę za najlepszą technologię wychwytywania dwutlenku węgla z atmosfery, tak zwany CDR. Co więcej, pozyskiwany dwutlenek węgla można magazynować w różnych produktach, na przykład w betonie. Ponieważ przemysł budowlany odpowiada aż za 40% zużycia energii i 1/3 emisji dwutlenku węgla, bez zmian tego stanu nie powstrzymamy globalnego ocieplenia. Taka jest decyzja. Każdego roku produkuje się ponad 10 milionów betonu, ton betonu. Każdy jego metr sześcienny odpowiada za emisję około 82 kg CO2 do atmosfery. I teraz można ten CO2 umieszczać też w betonie. Więc proszę Państwa, przed nami pierwsi wysysacze dwutlenku węgla na świecie, Amerykanie, którzy zaskoczyli totalnie Europę, która tutaj chce nas no, po prostu wykończyć tymi płatnościami za emisję dwutlenku węgla, a tam wymyślili biznes, że będą wysysać i w związku z tym to będzie im się opłacać, tak? Tutaj staną takie wysysacze dwutlenku węgla. Polska niech zakupi i będziemy wysysać i będziemy brać za każdy kilogram czy tonę dwutlenku węgla od Unii Europejskiej kasę za to, albo będziemy handlować emisjami dwutlenku węgla. No to niech się Polska od razu bierze za biznes i będziemy wysysać, tak? No nie, to jest poważnie, to jest potężny, miliardowy biznes. To, co się dzieje w Polsce, bardzo jest ciekawe. Chcę Państwu powiedzieć, że chodzi o tą komisję śledczą, ale sejmową, bo zawiązana jest już senacka komisja, ale chodzi tutaj o komisję sejmową. Prawo Sprawiedliwość nie chce tej komisji. No wiadomo, dlaczego nie chce, bo jak ona się pojawi, ta komisja, no to Prawo i Sprawiedliwość będzie miało ogromny problem, a zresztą Nawet pomijając tu, w tej chwili dochodzi do mierzenia sił sejmowych. Czyli ci, którzy są za komisją śledczą, są przeciwko PiS-owi. Tak to wygląda. Natomiast ci, którzy są przeciwko, no to są jakby po stronie PiS-u. Ale nie wszyscy. Nie można tej większości PiS-owi utrzymać. No i wśród Prawa i Sprawiedliwości z każdym dniem narasta obawa, że dojdzie do powołania Sejmowej Komisji Śledczej do spraw inwigilacji i opozycja będzie miała większość, dlatego że większość posłów, znaczy nie większość, mniejszość, ale która stanowi o większości z Prawa Sprawiedliwości chce zagłosować za powołaniem komisji śledczej. I zaczęło się, bo to jest proporcjonalnie też narasta presja polityków związanych z Kukizem, bo on tam ma jakieś ważne ilości tych głosów. W ogóle PiS ich namawia, żeby wycofali ze swoich deklaracji, wycofali się ze swoich deklaracji o poparciu utworzenia tego zespołu. W grze padają, kupczenie od razu jest, momentalnie jest kupczenie. Padają propozycje rządowych stanowisk i tych jedynek, pierwszych miejsc na listach wyborczych za to, że oni będą głosować przeciwko, tak? Od razu im dają jakieś apanarze, coś, co spowoduje, że będą głosować przeciw powołaniu komisji. Więc od razu momentalnie stanowiska, jedynki na listach wyborczych, widzicie, co się dzieje? Obojętnie, czy pójdziecie do wyborów, czy nie, to jakby to nie ma znaczenia, bo to oni jedynki przeważnie zawsze wygrywają. I widzicie tu państwo, jak oni kupczą stanowiskami już poselskimi, a jeszcze wyborów nie ma, tak? Czyli my jak pójdziemy do głosowania, to oni już jakby byli wybrani, tak? Na razie kukizowcy deklarują, że że w ogóle żadnym namowom się nie poddadzą. Zresztą nieprzyjmowanie ministerialnych tek, jak mówią nawet byli członkowie Kukiz 15, jest wpisane w credo stowarzyszenia, tak? W sejmowych kuluarach słychać o szykowanych stanowiskach w resortach, a nawet o propozycjach tych jedynek właśnie na listach wyborczych. No i to widzicie państwo, w tej chwili kupczą i próbują przekupić posłów, żeby głosowali przeciw powołaniu. I o to tu chodzi w tym głosowaniu, żeby zobaczyć, czy Prawo i Sprawiedliwość ma jeszcze większość. Jeśli Prawo i Sprawiedliwość przegra to, to to jest już początek końca, że tak powiem, grupy rządzącej. Są tak trudne czasy, że w takim układzie, jeśli oni to przegrają, no to chryja się zrobi niesamowita i to jest już początek końca tej partii rządzącej. Mimo że ona ma tam wysokie sondaże, w zależności od oczywiście kto robi sondaż i kto zapłaci za ten sondaż, także raz są takie, do końca nigdy nie wiadomo. Natomiast sytuacja gospodarczo-społeczno-polityczna jest zła. I przy czymś takim bez względu, nawet jakby aniołowie rządzili, to zapłacą za to, że ludziom się źle żyje. Zapłacą. No, taka jest polityka, tak? I teraz, proszę Państwa, jest jedna rzecz, o której chciałem Państwu powiedzieć, bardzo interesująca. Dotyczy byłego prezydenta Polski Lecha Wałęsy. W piątek on to powiedział, że oczywiście ma COVID, tak? On ma 78 lat, wiemy, że jest laureatem pokojowej Nagrody Nobla i napisał na Twitterze, że no Twittera mu jeszcze nie zamknęli, ale jest blisko, tak? Jak będzie takie rzeczy wygadywał. I proszę posłuchać. Więc on powiedział, że dla niego zaskoczeniem jest, że jest zarażony. Mimo 3 dawek szczepionek, on mówi. Nie mogę, mówi, w to uwierzyć. Otrzymałem 3 strzały, tak? 3. Ale jestem zarażony. Mam ból głowy, nie mogę rozgrzać ciała. Czuję, że moje ciało odrywa się od kości. Jak Państwo myślą, dlaczego ciało, tak czuję, że ciało odrywa się od kości? Ja nikomu nie życzę choroby i tak dalej, ale po 3 strzałach, proszę Państwa, żeby tak zachorować i ciało odrywało się od kości. No, napisał pan Wałęsa. W związku z tym on się zastanawia, nie? Ale to nie tylko on się zastanawia. Miliony ludzi się zastanawiają. Jego słuchają, czytają, dlaczego on jest taki zaskoczony. Niektórzy myślą, że dlaczego jesteś zaskoczony, tak? Tak sobie myślą, nie? A niektórzy myślą, no jest facet zaskoczony, bo 3 strzały dostał. Ja wiem, do kogo ja mówię, kto mnie słucha, dlatego ja sobie tutaj trochę ironizuję, tak? Ale no, fakt jest faktem, proszę Państwa. Trzeba odpowiedzieć na to sobie, tak? Bo tam pan prezydent, nie wiem, czy by chciał słuchać, ale sobie samemu można odpowiedzieć. Pan prezydent, były prezydent, ma 78 lat, jak mówiłem. Miał wszczepiony rozrusznik serca w 2008 roku. No i przeszedł operację serca, tak. Także Już pan ma sporo lat, tak? I musi na siebie uważać. Nikomu absolutnie nie życzę, tak samo jak nie jest moją intencją, żeby kogoś namawiać albo mówić, żeby nie brał szczepienia czy coś. Każdy rozważa to we własnym sumieniu i każdy podejmuje własną decyzję, tak? Najlepiej podejmować takie decyzje, żeby później nie być zaskoczonym, tak? No taka jest puenta jakby. Ale to przez całe życie tak jest i to dotyczy większości spraw, które się przewijają u nas w życiu. Las Manchas, Hiszpania, proszę Państwa, proszę sobie zobaczyć. Ja spróbuję Państwu pokazać ten obrazek. Proszę bardzo. Tak wyglądają w tej miejscowości domy, do których ludzie wracają po wybuchu wulkanu. Więc Cumbre Vieja, wiedzą Państwo, no tam lawa szła i ten pył wulkaniczny. Proszę zobaczyć, domy są pozasypywane pod dachy. Tam ludzie wracają. Widzą Państwo, tutaj taka zjeżdżalnia dla dzieci jest zasypana. To jest taki pył wulkaniczny. On się też kurzy. Ludzie się boją, że jak po prostu przyjdzie deszcz, to on zwiąże jak cement i trzeba będzie to kuć. W tej chwili łopatami próbują się do domu dostać, tak? Ale on się jeszcze pyli, więc dostaje się wszędzie. Proszę Państwa, tam są 3-metrowe hałdy dookoła. Tam nie widać ziemi. Tam jest tak tego dużo, że nie wiem, jak ci ludzie to odkopią. To są ilości horrendalne po prostu. Nie wiem, czy ten pył wulkaniczny jest żyzny, czy można na nim coś posadzić. Może by kaktusy rosły, czy coś innego. Natomiast no, on będzie cały czas pylił, tak? To jest rzecz, no po prostu domy są pozasypywane czasami tak, że nie widać drzwi i okien pierwszego piętra, a czasem i drugiego piętra. Także proszę sobie wyobrazić, co tam się dzieje i co ci ludzie teraz przychodzą, a rząd im powiedział, no wracajcie do domów, tak? No. Przykra sytuacja dla tych osób, więc jakby no przykro. Proszę Państwa, mamy już, widzę, 21 minutę. Czas leci, tak? Mama chciała, żeby córka została lekarzem.
A będzie królem Norwegii. Królem Norwegii. Księżniczka Ingrid Aleksandra skończyła 18 lat i była impreza. Norwegia, no kłaniamy się Norwegii. Norweska księżniczka Ingrid Aleksandra jest już pełnoletnia, 18 lat skończyła, ale wchodzi w swoje dorosłe życie za murami pałacu. To jest bardzo interesujące. Przyznała, że nie lubi wcześnie wstawać, a jak rano wcześnie wstaje, to się ze wszystkimi kłóci. Jak rano wstaje. Choć może robić różne rzeczy i po prostu najbardziej się cieszy generalnie, jak gdzieś jedzie na narty, bo jest bardzo dobra w nartach i ucieknie swojej ochronie, to ma wtedy wielki fan, jak to się mówi. Ona będzie pierwszą regentką na norweskim tronie od 600 lat. Od 600 lat. Księżniczka Ingrid Aleksandra zbliża się już do tego dorosłego życia. Na razie wygląda ono podobnie jak życie milionów nastolatek na całym świecie. Jak przyznaje norweska prasa, brak w nim pikantnych szczegółów. Widocznie grzeczna dziewczyna. No bo niektóre dziewczyny, które mają 18 lat, to już pikantnych szczegółów książki można zapisywać, proszę Państwa, i ten. Widocznie jak porządna jest, tak? W wywiadzie przyznała, że jeszcze raz Państwu powiem, uwielbia gubić ochroniarzy i używa różnych forteli, żeby ich po prostu wykołować i żeby oni nie wiedzieli, gdzie ona jest, tak? Wieczorami gra z rodziną w karty albo ogląda telewizję, co jest dla mnie niepokojące. Nie wiem, dlaczego ona telewizję ogląda. Ma miliony rzeczy ciekawszych do robienia, ale ogląda telewizję. To jest dziwne, bo generalnie ludzie w takim wieku w ogóle telewizji już nie oglądają. Coś takiego jak telewizor, to zmieniła się nazwa. Już nie idzie się telewizora kupować, tylko monitor 55-calowy. Jeszcze się potocznie mówi na to telewizor. W każdym bądź razie sprawdza, co słychać w mediach społecznościowych i wychodzi ze znajomymi. Lubi imprezy. Ulubionym daniem jest taco, które serwowane w każdy piątek tam ma na tym zamku. Nie lubi poranków, te poranki ją jakby ma depresję wtedy. Taco, proszę Państwa, to wiecie, co to jest. To jest wszystko na kukurydzy, taki placek kukurydzany, tylko twardszy. I do tego się daje specjalne tam takie mielone mięso przyprawione. Pozdrawiam Stany Zjednoczone, Chicago i w ogóle wszyscy, którzy mają dostęp do taco. Nie wiem, może jeszcze w jakichś tam państwach są te taco, gdzie można podejść i za dolara, jak ja byłem w Stanach, to się za 99 centów zwykłe taco kupowało. No ale to trzeba lubić, tak? No. Chętnie bym skosztował, nawet z tą księżniczką, ale ona by sobie nawet nie pomyślała, gdzie to teraz jest. Zbliża się świąteczna orkiestra tej pomocy i dzisiaj dowiedziałem się, że kilka znanych osób zaczęło sprzedawać, Boże, licytować spotkanie ze sobą i no, ceny dochodzą do takich osób, youtuberów, żeby się z nimi spotkać, no, zostały wylicytowane za 10 tysięcy złotych, tak? Będę musiał, może jak będę słynniejszy za rok <laughs> albo za dwa, to też wylicytuję jakieś spotkanie ze sobą. Może rzeczywiście ktoś tam zapłaci i pójdzie na cel, na dobry cel, na dom dziecka, czy jakąś tam inną instytucję, ale konkretnie lepiej na jakiś dom po prostu przeznaczyć to. Także są takie możliwości i ludzie, którzy, no jeżeli nie mają nic lepszego do wymyślenia, to jak są znani, no to spotkanie, tak? Tylko jedna dziewczyna właśnie, youtuberka, bała się, że może dojść do spotkania osoby, która jest, no, jakby to, no jest, może być niebezpieczna, <laughs> tak? Bała się, no ale nie wiem, czy tyle tacy ludzie by zapłacili. W każdym bądź razie ciekawa forma sprzedawania czasu pobytu ze sobą na przykład na obiad i żeby to ludzie zapłacili za to i wykorzystać te pieniądze na przykład na dom dziecka. Dzisiaj sobota, życzę Państwu przyjemnej super soboty i super niedzieli jutro. Zapewne zobaczymy się jutro o 18:00, a dzisiaj kłaniam się, pozdrawiam. Oczywiście jest ankieta. Kończę ankietę, można zobaczyć sobie rezultat na tapczacie. 96% jest na tak, 3% na nie, czyli jest pełna zgodność, proszę Państwa. Pytanie jakie było, jest właśnie na tapczacie. Kończę tą transmisję. Dziękuję, pozdrawiam, kłaniam się serdecznie i zapraszam na jutro na 18:00. Pozdrawiam, Milko.